Ogólnie też nie może być takiej sytuacji, że my nakładamy my specjaliści, że my nakładamy na rodzicach taką presję związaną z koniecznością zmiany zachowania dziecka, albo my obarczamy winą za brak możliwości przeprowadzenia jakichś zajęć to dziecko albo tego rodzica. Ja sama, nawet jako mama, miałam to już dawno temu, moje dziecko jest wielkie, ale miałam też taką sytuację, gdzie mi logopeda powiedziała, niech pani coś zrobi z tym dzieckiem, bo nie mogę prowadzić terapii.
Mhm.
No nie możemy tak...
Nie, absolutnie.
I oczywiście trzeba być świadomym, trzeba być uczciwym i trzeba jasno rodzicom komunikować. Nie może też być takiej sytuacji, że my mówimy, że jest super. W ogóle jest super, super. Tak miałam takiego miałam chłopca, który przyszedł do nas do przedszkola i mama mówiła, że przez cały semestr w poprzedniej placówce było mówione, że jest super, tylko ostatniego dnia powiedzieli, że go wyrzucają, bo jednak to sobie nie radzą.
Mhm, mhm.
Więc ja wiem, że my chcemy rodzicom mówić te dobre rzeczy, nie? W ogóle sam sposób komunikacji rodziców, znaczy komunikacji przez nauczycieli, rodziców i mówieniu o dziecku, to jest w ogóle sztuka. To w ogóle trzeba się naprawdę nauczyć tego. I takie zdawanie relacji powinno być zawsze zgodne z prawdą, czyli jeżeli dziecko ugryzło, uderzyło czy kopało, to rodzic musi to wiedzieć. Ja wiem, że my chcemy być tacy mili, jeszcze jak nawiązaliśmy jakąś relację z jakimś rodzicem, albo ten rodzic jakiś jest, nie wiem, znajomym naszym, albo... To nie jest to łatwe, ale trzeba się nauczyć.
To nie jest łatwe, dokładnie.
Trzeba powiedzieć tak.
Mhm.
Dzisiaj był wyjątkowy dzień, zdarzyły się dwie trudne sytuacje, związane były z tym, a z tym, zareagowaliśmy w taki sposób, ale wiemy, czego unikać. Dobrze, że zdarzyło się to dzisiaj. Jutro będzie na pewno lepiej. Natomiast, znaczy jutro zakładamy, że będzie lepiej, ale oprócz tego dzisiaj pani syn pięknie poszedł ze mną umyć ręce. Tak? Zawsze kończymy wzmocnieniem <laughs> rodziców też wzmacniać. Zawsze, zawsze pozytywnie. Mówimy o trudnościach. Mówimy, choćby to było <laughs> ta masturbacja, o której dzisiaj mówimy, choćby to było nie wiadomo co. Mówimy, ale nie w taki sposób, że to jest pani wina, bo pani ma niegrzeczne dziecko, bo pani nie wychowała tego dziecka, bo tam nie wiem co, niech pani zrobi coś z tym dzieckiem, żeby ono jutro pracowało. Nie, musimy wiedzieć, że my specjaliści, wybraliśmy taki zawód, jaki wybraliśmy, pracujemy w takiej placówce, jakiej pracujemy i my, specjaliści, musimy być wsparciem dla rodziny. Bo często przeradza się to w takie nietypową sytuację, w której to rodzic wspiera nauczyciela. Za zgodą rodzica, bo rodzic też ma poczucie takiej odpowiedzialności za to złe, w cudzysłowie, zachowanie, I robi się z tego taka pętla, którą potem trudno rozwiązać. Najlepszą sytuacją jest taka, kiedy mamy my jako nauczyciele, terapeuci, mamy pokorę wobec tego całego autyzmu. Kiedy na przykład mama, musimy wiedzieć, że mama, która na przykład zadaje nam pytanie, dobrze by było, czyli dobrze by było, żebyśmy, ja zawsze nauczycielom na tych nauczycielskich jakichś różnych studiach mówię, kurczę, nie bójmy się mówić, że nie wiemy, że autyzm jest tak trudny, że to jest tak trudne zaburzenie rozwoju, że naprawdę nie ujmuje to nam, jeśli powiemy rodzicom, że nie wiemy. I to jest, wiecie, jaka to jest magia, jak powiemy rodzicom, bo tak, jak rodzice są teraz świadomi, mamy dostęp do internetu, wszystkiego, to jest w ogóle bajka. I jak rodzic zadaje wam pytanie, a na pewno prędzej czy później będą jakieś takie na przykład, czemu moje dziecko chodzi na palcach? To załóżmy, że może tak nie jest, ale załóżmy, że może to jest ten typ rodzica, który północy nie spał, przeczytał wszystko o wszystkich koncepcjach chodzenia na palcach i zna wszystkie potencjalne przyczyny chodzenia na palcach. I weźmy pod uwagę, że ten rodzic może być mądrzejszy od was w tym zakresie. Po prostu no weźmy to pod uwagę. Nie ujmuje to nam w ogóle, w niczym, bo możemy 5 kierunków skończyć, 10 podyplomówek. W niczym. Po prostu ten rodzic ma tak silną motywację dotyczącą swojego dziecka, a silniejszej nie może być, że przeczytał. I teraz, jeżeli ty, terapeuto, nauczycielu, masz przekonanie, że wiesz, że znasz odpowiedź, że wiesz, dlaczego to dziecko chodzi na palce, no to mówisz, po prostu. Ale jeżeli nie wiesz, to powiedz, że nie wiesz. I to naprawdę nic się nie stanie. Powiedz, że jest mnóstwo koncepcji, mnóstwo, że jeszcze za wcześnie, że cały zespół musi ocenić dziecko, że musimy przeanalizować to w naszym zespole interdyscyplinarnym, że jest tak wiele zmiennych, że po prostu trudno ci odpowiedzieć na to pytanie, że obiecujesz wrócić do tego tematu, tak? Obiecuję wrócić do pani z tym tematem, gdy przedyskutujemy to w naszym zespole interdyscyplinarnym, tak? Że w naszym zespole. I to naprawdę nie spowoduje, że ktoś pomyśli, że jesteś słabym terapeutą czy nauczycielem. Rodzic świadomy, u rodzica świadomego to w ogóle już jesteście wygrane. Bo rodzic świadomy wie, że autyzm jest tak trudny i że nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie i że generalnie raczej Super, jeśli bierzesz pod uwagę, że nie wiesz albo że się mylisz. Tak po prostu te współczesne mamy i nawet nie wiecie, jaką ja mam przyjemność mówienia, jak czegoś nie wiem, <laughs> że nie wiem.
Dokładnie, dokładnie.
To jest wolność, ale to jest cudowne uczucie. Oczywiście, że rodzice jak jadą czasami z daleka na tą wizytę, czekają długo, a potem słyszą, że ja nie wiem, to są <laughs> zdziwieni, ale ja mówię, wie pani co, nie wiem, ale nikt nie wie, bo to jest to i to i to i trzeba zbadać to, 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 to i zrobić to, to i jak mówię, i potem może wrócimy do tego i zobaczymy, czy uzyskamy odpowiedź, ale nie jest możliwa odpowiedź na to pytanie. Czy moje dziecko zacznie mówić? Klasyk, nie?
Kiedy?
Ja mówię, no co, kiedy zacznie mówić? Akurat z tym pisaniem, nie? 2 tygodnie z przedszkola jeszcze nie pisze.